Polski Ład w założeniach być może miał dobre intencje i dobre nawet rozwiązania, natomiast sposób wprowadzenia konsultacji i nawet technik legislacyjnych, które zostały zastosowane, no po prostu to jest przykład tego, jak nie powinno się przeprowadzać dużych zmian, szczególnie w prawie podatkowym, które obejmuje nas wszystkich. Praktycznie wiele osób nie wie, w jaki sposób się będzie rozliczało za rok obecny, w przyszłym roku, w jaki sposób, w jakim charakterze prowadzić działalność gospodarczą, czy w jakiej formie. Natomiast dla samorządów generalnie to oznacza zmniejszenie wpływów własnych, a to jest rekompensowane częściowo przynajmniej no, dotacjami z centrum, które zawsze mogą podlegać i podlegają koniunkturze politycznej. W moim przekonaniu wojna za naszą wschodnią granicą nie miała żadnego wpływu na przeprowadzenie i nieprzeprowadzenie prawidłowo Polskiego Ładu. To jest zupełnie, są dwie różne rzeczy, to są wewnętrzne procesy, które tutaj zdecydowały o generalnej klapie, można powiedzieć, tego przedsięwzięcia i tego, że i tutaj muszę powiedzieć, że żałuję bardzo, że te założenia nie zostały wdrożone w życie w sposób prawidłowy i odpowiedzialny. Także to jest tylko niestety wina klasy politycznej, która do tego w ten sposób podeszła. Zmiany czy poprawki Polskiego Ładu rzeczywiście są wprowadzane. Ja nie jestem w stanie powiedzieć, które można uznać, że są prawidłowo wprowadzane, które zostały wprowadzane za późno albo niedostatecznie. To jest tak duży temat. Ja uważam, że powinno się cały ten projekt wyrzucić do kosza, czyli wrócić do systemu sprzed roku, niż próbować naprawiać to, co w moim przekonaniu jest nienaprawialne.